Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym już odcinku mojego kanału. Dzisiaj postaram się namalować taki pejzaż Nowego Jorku. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Zacznę od przygotowania sobie na palecie potrzebnych odcieni, a następnie zacznę malować od tego, co widzę najdalej, czyli od tej najbardziej oddalonej warstwy, takiej najmniej wyrazistej. Także zabieram się do pracy. Nie zapominajcie oczywiście o wciśnięciu przycisku subskrypcji, abyście mogli dostawać powiadomienia o kolejnych nowych filmach i być na bieżąco.
Jeżeli chodzi o barwy w tym obrazie, to spróbuję namalować go przy użyciu tylko podstawowych kolorów, plus oczywiście bieli oraz czerni do regulowania stopnia jasności. Dołożyłem sobie jeszcze dodatkowo na paletę gotowy, rozjaśniony niebieski, jako że miałem go akurat pod ręką. Jeżeli malowaliście obraz metodą za jednym podejściem, bez podmalówki, to pewnie zauważyliście, że gotowe kupione podobrazia są zagruntowane w ten sposób, że mają taką chropowatą strukturę od płótna, co sprawia, że farba olejna szybko się wciera. Co chwilę musimy nabierać ją na pędzel i ciężko jest ją rozjaśnić, jeżeli wyjdzie nam na przykład za ciemno w jakimś miejscu. Jeżeli ją rozcieńczymy na przykład olejkiem lnianym, to łatwiej się rozprowadza, ale długo nam będzie schła. No i w sumie robi się z tego taka podmalówka, z której nie do końca będziemy zadowoleni. I zazwyczaj będziemy chcieli zrobić wtedy drugą warstwę, bardziej szczegółową, po odczekaniu oczywiście, aż ta pierwsza warstwa wyschnie porządnie. Możemy sobie z tym poradzić w ten sposób, że podmalówkę robimy farbami akrylowymi, które rozcieńczamy w wodzie. Farba akrylowa pozakrywa nam te nierówności płótna, wygładzi je trochę i praktycznie po jednej godzinie będziemy mogli malować po niej farbą olejną, ponieważ będzie już całkowicie sucha. Pokażę może podczas malowania kolejnego obrazu, jak ja to nieraz robię.
Tutaj stworzyłem sobie na palecie nową barwę, mieszając żółty z odrobiną niebieskiego, co dało mi całkiem fajny zielony kolor.
Jeżeli chcecie przerwać malowanie na jakimś etapie i dokończyć na przykład następnego dnia, możecie paletę zawinąć folią kuchenną, tak żeby powietrze nie dostawało się do farby i nie podsychała. Pozostawianie ją jednak na dłużej nie ma większego sensu, ponieważ powietrze tak czy siak w końcu się przedostanie i farba zacznie wysychać.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay.
And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade away. As you fade away.
I think I need help, I'm going through hell. I fake like I'm fine, but I know you can't tell. Like nothing I felt, my mind overwhelms. I think that I'm broken, but I hope you can't help. I know I'm not perfect, but some days I feel far more worthless. Baby, you make me feel nervous. If I still have you, I have purpose. It's all worth it.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. I guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.